Mamy dwa kolejne istotne i, co przede wszystkim najważniejsze, pozytywne rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego dla frankowiczów. Sąd Najwyższy usunął z wyroku Sądu Apelacyjnego zarzut zatrzymania. Frankowicz nie będzie już w żaden sposób pokrzywdzony na przykład tym, ile czasu musi czekać na rozprawę.
Kolejny sukces frankowiczów przed Sądem Najwyższym. Dwie ważne wygrane, dwa orzeczenia. Uchylenie zarzutu zatrzymania oraz pełne odsetki dla naszych klientów. Ze mną jest Bartosz Sowa, adwokat z kancelarii K B I W, ekspert Fundacji Życie Bez Kredytu. Cześć Bartek.
Cześć Mariusz.
Opowiedz nam, co oznaczają te orzeczenia dla naszych klientów.
Tak, rzeczywiście mamy dwa kolejne istotne i, co przede wszystkim najważniejsze, pozytywne rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego dla frankowiczów. Pierwszy z wyroków dotyczy zarzutu zatrzymania. Sąd Najwyższy usunął z wyroku Sądu Apelacyjnego zarzut zatrzymania. Oznacza to, że Frankowicz, aby odzyskać te pieniądze, które zostały mu zasądzone prawomocnie przez sąd apelacyjny, nie będzie musiał najpierw wpłacać na rzecz banku nominalnej kwoty kredy-, kredytu. Jest to, była to, można powiedzieć, swego rodzaju plaga w sądach e, powszechnych.
Tak.
Chodzi mi tutaj o stosowanie tego zarzutu zatrzymania. Natomiast Sąd Najwyższy potwierdził również orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wskazując, że stosowanie tego zarzutu jest niezgodne z przepisami zarówno polskimi, jak i e, europejskimi.
Okej. No a jeśli chodzi o te drugie orzeczenie, czyli pełne odsetki dla klientów.
Tak, tutaj znowu mamy do czynienia z sytuacją bardzo korzystną dla naszych klientów i należy troszkę popatrzeć wstecz i popatrzeć na orzecznictwo, które przyjęło się w części składów sędziowskich w ostatnich latach. Mianowicie część składów sędziowskich uznawała, że aby mówić o możliwości naliczania odsetek, konsument, frankowicz musi najpierw złożyć przed sądem oświadczenie, że chce nieważności umowy. Część składów sędziowskich wywodziła, że dopiero od tego momentu można mówić o naliczaniu odsetek, a przecież czasami od momentu złożenia pozwu do rozprawy mijały na przykład trzy lata. Przez ten czas odsetki nie były naliczane. Również w naszej ocenie od samego początku było to niezgodne z przepisami, niezgodne z zasadami współżycia społecznego. Sąd Najwyższy potwierdził naszą opinię i podobnie jak w poprzedniej sprawie również potwierdził zdanie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I w obu przypadkach można powiedzieć, że mówimy o naprawdę niebagatelnych kwotach.
Dokładnie, to właśnie chciałem zapytać, bo jakiego rzędu są to kwoty?
Tak, w przypadku pierwszej sprawy dotyczącej zarzutu zatrzymania, w tej konkretnej sprawie mówimy o kwocie dwieście czterdzieści sześć tysięcy złotych oraz odsetki za kilka lat, za bodajże sześć lat, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast w drugiej sprawie znowu mówimy o kwocie sięgającej kilkudziesięciu tysięcy złotych. W sprawach frankowych oczywiście ta wysokość odsetek uzależniona jest od, od wartości przedmiotu sporu. Ja znam sprawy, gdzie odsetki wynosiły nawet pół miliona złotych. Najistotniejsze natomiast jest to, że Frankowicz nie będzie już w żaden sposób pokrzywdzony na przykład tym, ile czasu musi czekać na rozprawę, ponieważ odsetki powinny być naliczane najpóźniej od dnia wezwania do zapłaty.
Czyli otrzymają pieniądze za każdy dzień. Do tego jest to, przypomnijmy, jedenaście i pół procent w skali roku.
Zgadza się, bankom zupełnie nie będzie opłacało się przedłużać tych postępowań, mimo że cały czas to robią. No ale jeśli taka jest, jest ich wola, jeśli nie chcą zawrzeć porozumienia, jeśli chcą te postępowania przedłużać, będą musiały za to ponieść finansowe konsekwencje.
Możemy zatem powiedzieć, że frankowicze i eksperci Ż B K zmieniają linię orzeczniczą w Polsce.
No zdecydowanie zasługi frankowiczów przez te wszystkie lata są niebagatelne, zarówno tutaj przed Sądem Najwyższym. Trzeba tutaj uczciwie sobie przyznać, że zdecydowana większość skarg kasacyjnych e, kończy się sukcesem, jak również oczywiście Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Również przed Trybunałem sukcesy są niebagatelne. No wszystko to, myślę, potwierdza, że warto walczyć do ostatniego kredytu.
Bardzo mnie to cieszy. Działamy dalej. Dziękuję, Bartek.
Dziękuję bardzo.